Siemanko, z tej strony Duster, a to kolejny materiał z gry Grand Theft Auto Vice City. Przed chwilą troszkę się bawiłem, wykupiłem tutaj taki budyneczek jeden, mieszkanko, z, na górze mam helikopter, tutaj mam garaż chyba na bodajże dwa samochody, ale nieważne, jest to dwudziesty odcinek, czyli taki drugi malutki jubileusz, tędy tak nigdzie nie pojadę. Mm, co na ten jubileusz? Nic. Po prostu kolejny, normalny odcinek. Myślę, że takie jubileusze mogłyby się odbywać przy pięćdziesięciu, stu odcinkach jakiejś gry. U mnie to będzie naprawdę trudno z tym, na pewno nie z Vice City, na pewno tych pięćdziesięciu odcinków nie będzie. San Andreas być może. San Andreas jest chyba dłuższy od Vice City, tak mi się wydaje. No dobrze, jedziemy do Kubańczyków, zobaczymy, czy już odblokowały nam się misje u nich. Ale przy okazji tutaj weźmiemy sobie Uzika, bo przed chwilą zginęłem, wykonując misję dla... misję policyjną, misję patrolową, czy jak zwał, tak zwał. Weźmiemy sobie Uzika, pojedziemy sobie do... Wiecie co, ja sobie zmienię ten samochód, pójdziemy sobie po motorek, po Angela. Mamy anioła i ruszajmy. Pojedziemy sobie pierw do Haitańczyków po M szesnaście. A następnie udamy się na misję do Kubańczyków, rzecz jasna. Dzisiaj chciałbym wykonać dwie misje, jedną u Kubańczyków, drugą zobaczymy. Jeszcze zobaczymy. Sam nie wiem, także nie będę mówił. Dobrze, zawsze myślałem, że gdzieś tutaj w pobliżu tego, tego jest, są ci Haitańczycy. Zawsze nie mogłem tu jednak dotrzeć, nie wiem dlaczego. Zapominam po prostu. Już gdzie to wszystko jest. Mam po sześćdziesiąt jednego i drugiego. Na razie może być, o, zabili policjanta. No, jeżeli już zabili tego policjanta, to weźmiemy sobie, o. A dobra, mamy lepszy, mamy, mamy lepszą broń, czyli piłę łańcuchową. No i ruszamy.
She wanted health insurance.
Jedziemy oczywiście teraz do Kubańczyków. Tutaj chciałbym sobie tą ojej, tą chatkę kupić. Ale zbieram na Malibu Club. Chyba sto dwadzieścia tysięcy. Ale ja zrobię misję taksówkarską, zrobię misję ze strażą... Ojejku, ze strażą pożarną. Też misję policyjną troszkę porobię. Na pewno zbierze się z tego parę tysięcy. Być może nawet kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy. Zobaczymy. Dwa stadiony tutaj jeżdżą sobie. No i misję u Kubańczyków. Czy już możemy ją zrobić? Nie możemy, gdy zaliczysz misję Haitańczyków. Czyli wszystkie misje Haitańczyków muszę zrobić. No dobrze, skoro tak chce gra, no to tak zrobimy, no bo nie mamy innego wyboru.
No i ruszamy na misję jednak do Haitańczyków. Także troszkę będę musiał się wrócić. No niestety. Ale na pewno z tego powodu mm, się nie smucicie. Możecie dłużej pooglądać to, jak nieudolnie prowadzę pojazdy w tej grze. Hmm, o czym dzisiaj sobie porozmawiamy? Właściwie to nie wiem, powiem wam tak szczerze. Możemy porozmawiać... Nie, no nie, nie wiem o czym. Teraz odbywa się mecz Barcelony, ja nie znalazłem sobie relacji, więc wkurzyłem się i nagrywam odcinek. Dobrze. Nieczyste metody, kolejna misja u Haitańczyków.
Hello? Hello? Uh, I'm looking for somebody around here.
You're looking hungry, Tommy.
Do I know you?
Hush now. One more thing and I can let you go, Tommy. My boys gone war with them Cuban boys, but no guns. But the Cubans have a surprise coming. While they fight in the streets, you take this rifle and kill them in the hubbub. No one sees you, no one hear you. Now, Tommy, you do this for me, and you no longer tied to my apron strings.
Okay, Auntie.
To wygląda troszkę tak, jak ona by nim ma- manipulowała. Musisz zabijać Kubańczyków z, z odległości. Nikt nie może cię zauważyć. Tutaj gdzieś można wejść? No pewnie, że można tutaj wejść. Czy trzydzieści mi wystarczy amunicji? Pewnie wystarczy mi. My, mi by nie wystarczyło. Najwyżej powtórzymy tą misję sześćdziesiąt tysięcy razy, tak jak ja to zawsze robię. Dobra, dobijcie go. Ja się tu zajmę innymi. Zabij ich wszystkich. No dobrze. Skoro tak chcecie. Wow. Już nie wiem, nie wiem, w których mam strze... Aha, czyli nie mogą zginąć wszyscy. O kurde. To będzie troszkę ciężkie, bo moi ci Haitańczycy nie mają praktycznie w ogóle mm, szans. Jest ich bardzo mało. Ale to jest, z tego co widzimy, no to jest ostatnia misja u tych Haitańczyków i bardzo szybko do niej możemy przejść. Zyskujemy cały czas sobie snajperkę. No dobrze. Idziemy jeszcze raz. No tak, nie popisałem się troszkę przy tej misji, bo zdecydowanie mogłem poprawić swoją celność. Dobra, szybko, szybko, żeby jak najmniej zginęło tych Haitańczyków. No nie, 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 nie. Już posiłki tak szybko? Jeszcze tych nie zdążyłem wybić.
Uuu. Niestety, ale zabiłem swojego. Jej, nie mogę w nich trafić. Dobra, jest. Jeden, drugi. Ach. Trzeci, czwarty, jest! Pięć tysięcy za taką misję. Troszkę ta misja była taka niezbyt, niezbyt fajna, mogę powiedzieć. Tak nie pasowała do G T A według mnie, bo naprawdę zawiodłem się na, te, na tej misji. Taka troszkę bez sensu. Wybijałem z, e, po cichu hajt, e, Kubańczyków. Nic. Nie podobało mi się zbytnio. Wiecie co? Pojedziemy sobie te, teraz do willi. Willi Vercettiego. Po co? Po to, żeby zebrać sobie po pierwsze pięć tysięcy, a po drugie zapisać grę, bo niekiedy mam te crashe, może niechcący włączę escape dalej i po prostu gra mi się skraszuje, będę musiał na nowo robić tą misję, a mi się to, to nie widzi zbytnio. Wow, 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 wow. Dobra, wyspa Starfish, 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 Starfish. Gwiazdy ryb? Rybne gwiazdy? Really? <coughs> Taka dziwna nazwa. Dobrze. pięć tysięcy jest? Nie, cztery tysiące tylko. Ale zawsze coś. Weźmiemy sobie Infernusa, czy mamy tu coś ciekawego? Nic nie mamy. Także bierzemy Infernusa i jedziemy na misję. Umiałem zapisać przecież. I jedziemy na misję oczywiście do Kubańczyków. Jak widzicie, raczej nie widzicie, ja widzę spadek F P S-ów w trakcie deszczu. Latające bomby. Tak, jest dzisiaj dwudziestego dziewiątego września, tylko, czyli nagrywam dla was odcinek zaraz jeden po drugim. Możecie być zadowoleni. No i jedziemy do Kubańczyków. Kolejne misje, no i popatrzcie, został nam już tylko jeden pracodawca. Później chciałbym wykupić Malibu Club, jeżeli skończą się misje u Kubańczyków. Wiecie co, ja sam nie wiem, kiedy się ta gra kończy. Właściwie chciałbym wykupić wszystko, no bo tu mogą być też misje takie, że jeżeli kupimy jakiś budynek, to w nim są misje, jest też salon samochodowy, nie wiem, może tam są jakieś misje, nie pamiętam dokładnie. Mi się zdaje, że coś na lotnisku jeszcze będzie. Coś jednego. Może się mylę, bo ja już bardzo dawno nie grałem, zresztą opowiadałem w innych odcinkach. To, no dobra, ruszamy na misję do Kubańczyków, już teraz możemy. Trojańskie Łudu.
Hey, lady, you know what I'm gonna do? I'm gonna kill me a Haitian. And then, and then I'm going to make love like a man. You know that, chica? Something like this. Ah, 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 ah!
He's so gross. Loser. Prick.
Hey, baby, I wouldn't touch you with a ten-foot pole.
Oh my god, I can't believe that guy tried to use that line. When he poured that cup of coffee on him, it was so funny.
Humberto Robina, he likes the ladies, not some goat in a skirt.
Tommy, Tommy, I love you. I love you. Let's go.
Here, can I get a cup of coffee first?
No time for coffee. Besides, I just had one. We're gonna take out the Haitians. Tommy, how do you take out a snake? You bite him in the ass.
Whatever you say, Humberto.
<laughs> Tommy, you go and get us a little Haitian car. When you get it, come back and pick up my boy, Pepe. And take them out to the Haitians. Then, you go around to the Haitians' processing plant. And you use their solvent as an explosive. Boom! Bye-bye!
Humberto, what about you?
Uh, I'm going to stay behind and watch over the cafe with Papa. He's not feeling so good, you know?
The last thing I needed was this. Maybe the last thing I needed was an enema, but this comes close.
No dobra, także jedziemy do małego Haiti. Po jedno autko. Po łudu. Trojańskie łudu to mi trochę przypomina konia... No właściwie to ma chyba tak przypominać konia trojańskiego, także on będzie...
Man, this is a nice part of town.
Dobra, super. Komentarze możesz sobie zostawić na bok. Ja chcę zrobić tę misję. Jak widzicie, oni nas chyba nie lubią. Posłyszałem strzały. Mam nadzieję, że nie do nas. Bo jeżeli tak, to będzie troszkę nieciekawie. E, koń trojański.
Here we go, more music!
Ciekawe, na jakiej zasadzie będzie to zrobione w tej misji. Ja na wszelki wypadek pozbieram oczywiście sobie broń.
Oye, let's go find our muchachos.
Poszukajmy naszych much muchachos. Spotkaj się z Rico i innymi Kubańczykami. No dobrze, także jedźmy. Wow, wow, wow.
You lost, man?
Jak się zgubiłem? No jestem przecież, tak?
Whoa, man, you drive like a crazy bitch.
Co ty powiedziałeś, gościu?
Hola, amigos.
Zaraz cię mogę tu wysadzić.
Oye, the solvent is around the back, amigo.
Ach.
Bueno, Haitian putas.
<clears throat>
Muerte. Vamos. Vamos indeed.
Follow my compadres.
Kurde, po polsku, goście. <laughs> Dołącz do innych Kubańczyków w haitańskiej fabryce narkotyków.
No, they do nice pizzas here.
Zostań w wozie, dopóki nie zaparkujesz bezpiecznie. No spoko.
Okay, in you go.
Coś mi się widzi, że to będzie trudna misja. Że to będzie misja, którą <laughs> będę powtarzał. <laughs> Czyli jak zwykle. No dobra, jedziemy. Spokojnie jedziemy do haitańskiej fabryki narkotyków, jak to było tu napisane, czy tam coś podobnego. Zaparkuj wóz we wskazanym przez radar miejscu.
Going to plant the bomb. Cover me.
Wow, co oni zrobili?
Osłaniać mi mieliście, wy, nie ja. Uuu, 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 uuu. Mam nadzieję, że oni tu nie będą się e, respić cały czas. No niestety mam dwie gwiazdki. A to nie wróży dobrze. Jest jedna bomba. Szybko musimy podłożyć drugą. No bo musimy jeszcze uciec przecież. Także... Chciałem zebrać to, ale widzę, że to jest troszkę inny uzik. Opuść fabrykę. No kurde, jakbym nie wiedział, że po podłożeniu bomby mam opuścić fabrykę. Siadaj. Uciekamy. E. O kurde. Jest. Uciekliśmy. Jakoś tam uciekłem. Mam nadzieję, że to będzie koniec misji. Ja się zastanawiam tylko, jakim cudem ci goście, co tak uciekają jak panienki, przeżyli. Wybuch. Wybuch trzech ładunków. No. Misja zaliczona. dziesięć tysięcy. I... Czy widzicie to samo co ja? Nie mam już pracodawców. Co to oznacza? Oznacza to to, że będę teraz zbierał sumiennie pieniądze, zbierając na kolejne cele charytatywne. A nie, jednak nie. Telefon.
Tommy, Tommy, why you coming back here, fee? Me tell you we don't want to see you around here no more.
Oho. Robi się nieciekawie. Ktoś zadzwonił, powiedział, że nie chce... Przecież nie chciał mnie tu ni... O kurde. Haitańczycy chyba za nami nie przepadają. Oddaj ten samochód, gościu. Ach, ja zawsze się wplączę w kłopoty. W sensie chodzi mi o to, że ja się wplączę w kłopoty, w sensie Tommy albo bohater z serii G T A, którykolwiek. Bo prędzej czy później on wszystkie te mafie zaczyna rozwalać. No dobrze, pojedziemy teraz do naszej willi, zapisać i zakończyć dwudziesty odcinek. Można powiedzieć, że też taki trochę jubileuszowy i taki special, ponieważ zakończyliśmy wszystkie możliwe misje jak na razie, z tego co widzicie. Co będzie się działo dalej? Kiedy możecie spodziewać się kolejnego odcinka? Tego nie wiem, ale wiem jedno, możecie spodziewać się nowej serii klasyki z gry I to dopiero za kilka lub kilkanaście dni na moim kanale. Nie chcę się zdradzać, ponieważ e, no wolę, wolę, wolę zachować to dla siebie. Dlaczego policjant chodzi po mojej willi? Parkujemy sobie Łudu, które jest bardzo kiepskim autem według mnie. O, znowu telefon.
Tommy, Umberto Robina.
Hey, how's the cafe?
Oh, wonderful. Incredible, Tommy. Incredible. No wimps, Tommy. Just real men. And the beautiful women. Anyway, I wanted to tell you, me and Papi, to us, you're Cuban. You have proved yourself, man. You got big cojones.
Well, thank you, Umberto. Nobody said that to me since I left jail. See you around.
No jak widzicie, bardzo pochlebnie wypowiada się o nas Umberto, czyli ten mm, raczej syn, jak na razie syn tego szefa tej mafii, czy jak mogę go tam nazwać. Dobrze. Zapiszemy sobie nieczyste metody. Hop. Tak. Okej. Czy będzie jeszcze jakiś telefon? Czy mogę już zakończyć? Czy mogę już zakończyć e, ten odcinek? Ja będę jechał zbierać kasę. Zbierać kasę oczywiście na Malibu Club. Nawet dzisiaj, nawet teraz jeszcze. Widzę, że odcinek zajął mi no gdzieś około pół godziny, czyli taki standardowy odcinek. Także żegnam się z wami bardzo serdecznie. Komentujcie, komentujcie, jeszcze raz komentujcie. Jak widzicie, jesteśmy już, yy, zbliżamy się ku końcowi serii Grand Theft Auto Vice City. Yy. No i to tyle. Na razie. A ja zbieram kasę.